Niechaj nikt nie czuje się sam. Chrystus przyszedł pokój dać światu. I ten pokój zostawia nam. I ten pokój zostawia nam. Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Witam wszystkich z miłością w sercu. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Miłość Boga Ojca Wszechmogącego niech będzie z nami. Grzechy moje, Panie, utkwiły we mnie jak strzały. Lecz zanim utworzą się rany, uzdrów mnie, Panie Boże, lekarstwem pokuty. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Uzdrów mnie, Panie Boże, lekarstwem pokuty. Drodzy w sercu Jezusa, bracia i siostry, z wdzięcznością i miłością módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ty jesteś, Chryste, życiem swych wybranych, drogą, nadzieją, zbawieniem, świętością. Twórco pokoju, Ciebie wysławiamy myślą i hymnem. Jesteś wszechmocny, naucz przeto wiernych, co mogą czynić z miłości dla Ciebie, aby służyli sercem i działaniem, pełniąc Twą wolę. Daj naszym czasom pokój Twój, o Panie. Wiarę umocnij i ulecz schorzałych. Przebacz upadłym, obdarz wszystkich ludzi szczęściem na wieki. Chwała niech będzie Ojcu Najwyższemu, z Tobą, nasz Zbawco i Królu łagodny, z Pocieszycielem, Duchem Przenajświętszym, teraz i zawsze. Amen.
Prowadź mnie, Panie, w prawdzie według Twych pouczeń. Boże mój i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Duch Święty Modlitwy. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Niechaj nikt nie czuje się sam. Chrystus przyszedł pokój dać światu i ten pokój zostawia nam. I ten pokój zostawia nam. Jesteś, Panie, chlebem życia, jako pokarm dajesz się nam. I zaprawdę ten, kto wierzy w Ciebie, życie wieczne ma. I zaprawdę ten, kto wierzy w Ciebie, życie wieczne ma. I zaprawdę ten, kto wierzy w Ciebie, życie wieczne ma. Niechaj nikt się nie czuje sam. Chrystus przyszedł pokój dać światu i ten pokój zostawia nam. Jesteś, Panie, chlebem życia. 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 Jako pokarm dajesz się nam.